We współpracy z pracownikami tego centrum oraz liderami grup bezdomnych na tym terenie 97 bezdomnych Polaków w samej tylko północnej części dzielnicy. Można by zaryzykować stwierdzenie, że w południowej części jest również około 100 osób w potrzebie śpiących właśnie w pustostanach, garażach.
Ale dzisiaj można już chyba mówić o pierwszych sukcesach, bo Fundacja Barka, jak widzieliśmy, otworzyła w Londynie pierwsze Centrum Integracji Społecznej dla polskich emigrantów. Na jaką konkretną pomoc mogą liczyć osoby, które zgłaszają się w Londynie do Fundacji Barka?
Czy ja chcę powiedzieć, że to jest kilka tysięcy osób bezdomnych Polaków w Londynie. Z około 150 ludzi codziennie przychodzi do Centrum Broadway, z którym Barka współpracuje. 80 z nich to Polacy. Pomagamy w informacji, doradztwie, problemami z policją, z sądami, zadłużeniami w Polsce, pisaniem CV, otwieraniem kont w banku. Jak mówi samorząd, największym sukcesem Barki do tej pory to fakt, że udało nam się pomóc powrócić do Polski 52 osobom, którzy byli w sytuacjach najgorszych z najgorszych, jak powiedział pracownik ambasady, mieszkają w sytuacjach gorszych niż, czy w warunkach gorszych niż zwierzęta. Oni korzystają obecnie z systemu Barki w Polsce, z naszych stowarzyszeń, placówek edukacyjnych.
A czy mogą Państwo liczyć
20 z nich skontaktowało się już ze swoimi rodzinami i powróciło do rodzin.
Czy mogą Państwo liczyć również na wsparcie i pomoc ze strony londyńskich samorządów? Czy Brytyjczykom też zależy na tym, aby emigranci, którym nie udało się ułożyć życia na wyspach, mogli wrócić do Polski?
Jak najbardziej, bardzo dobrze układa się współpraca Barki z samorządem Londynu. Gdyby nie ich zaproszenie, nie pracowalibyśmy tam. Oni to właśnie finansują powroty. A także zatrudniamy socjologów, psychologów, którzy z kolei wspierani są ze środków Kancelarii Senatu. Muszę powiedzieć, że już 10 grudnia odbędzie się duże spotkanie wszystkich samorządów całego Londynu, którzy będą rozmawiali o tym, jakby powielić ten projekt Barki na inne dzielnice.
Na pomoc miejscowych organizacji można liczyć także w przypadku konfliktów na linii pracodawca-pracownik. Dlaczego warto zapisać się do irlandzkich związków zawodowych?
Przede wszystkim dlatego, że chodzenie do sądu, prawda, czy udzielenie się, znaczy udawanie się do inspekcji pracy nie zawsze załatwia sprawę. Pracodawca może zapłacić jakieś część wynagrodzenia, prawda, i sprawę umyje swoje ręce. Natomiast przy związkach zawodowych my walczymy o to, żeby warunki pracy były na przyszłość dla pracowników, żeby mogli sobie poprawić warunki pracy w swoim zakładzie pracy poprzez organizowanie się w związek zawodowy. Mogą zmusić pracodawcę do negocjacji, tak żeby warunki pracy były dla nich godne.
Ale czy związki zawodowe Nie bronią miejsc pracy dla swoich, nie obawiają się taniej konkurencji z krajów Europy Środkowo-Wschodniej, na przykład z Polski?
Wydaje mi się, że tak nie jest. Przede wszystkim dlatego, że my dbamy o to, żeby te warunki pracy nie były zaniżane przez pracowników migracyjnych, żeby oni nie byli tą tanią siłą roboczą, żeby nie było tego wyścigu do zaniżenia stawek minimalnych. Tak żeby wszyscy pracownicy, nieważne czy są z Irlandii, prawda, czy są Polakami, czy Czechami, mieli godne warunki pracy. To przede wszystkim.
Brytyjskie i irlandzkie organizacje charytatywne, a także zresztą Fundacja Barka, są zdania, że w tę akcję pomocy dla emigrantów zarobkowych powinna włączyć się Komisja Europejska. Jakich działań ze strony instytucji unijnych państwo oczekują?
Od początku współpracujemy z Komisją Europejską, komunikujemy się regularnie z komisarzem do spraw równych szans i zatrudnienia Władimirem Spidlą. Przede wszystkim uważamy, że niezbędne jest, by powstały nowe linie programowe, które będą wspierały obywateli europejskich migrujących za pracą, jeżeli chodzi o ich dostęp do informacji, zabezpieczeń społecznych, edukacji.
No właśnie, bo pieniądze unijne, fundusze przydałyby się przede wszystkim chyba na przygotowanie potencjalnych emigrantów jeszcze przed wyjazdem z kraju. Jak państwa zdaniem takie przygotowanie powinno wyglądać? Pani Ewa, proszę bardzo.
Tak, znaczy jeżeli uważamy, że bardzo ważne jest, by obywatele migrujący za pracą byli przede wszystkim dobrze poinformowani, jeżeli chodzi o to, jakie mają prawa w kraju docelowej migracji, jaki mają dostęp albo nie mają właśnie do informacji, doradztwa, zatrudnienia, zabezpieczeń społecznych. W Polsce po 50 latach komunizmu generalnie nie nauczyliśmy się przedsiębiorczości i bardzo dużo zależy od naszego rządu. My, obywatele, którzy masowo głosowali na nowy rząd, bardzo dużo sobie obiecują, że ta sytuacja się zmieni, szczególnie właśnie od ministra pracy.
No tak i bardzo, bardzo ważne jest chyba także uświadomienie grożących niebezpieczeństw. Dzisiaj chyba czasami sami jesteśmy sobie winni. Nie potrafimy często czytać ogłoszeń o pracy. Co powinno zwrócić naszą uwagę, czy wzbudzić podejrzenie, że oferta nie jest uczciwa?
Ja powiem tak, że nawiążę do tego, co mówiła pani Ewa, że przede wszystkim zanim się sięgnie właśnie po oferty pracy, trzeba poznać, jakie są warunki pracy w danym kraju, gdzie ewentualnie zwracać się o pomoc, jeśli będzie się na miejscu, na co zwracać należy uwagę podczas ewentualnie szukania, prawda, ofert do pracy, gdzie są podawane minimalne stawki, żeby wiedzieć, na co się jest przygotowanym, co się może stać. To przede wszystkim. Bo co by nie było, jeśli nawet, prawda, oferta wygląda całkiem, całkiem zgrabnie, jeśli wylądujemy na miejscu i okaże się, że mimo tej całej cudowności, jaka była opisana w ofercie, że kontrahent był całkiem wiarygodny, lądujemy właściwie na dworcu w Dublinie czy w Londynie i tego kontrahenta nie ma, co wtedy?
No tak, jeśli weźmiemy pod uwagę te rzeczy, o których pan mówi i o których wcześniej mówiła przedstawicielka Fundacji Barka, będzie można uniknąć wielu dramatów. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Pan Barnaba Filip Dorda, przedstawiciel największego irlandzkiego związku zawodowego SIPTU, a w studiu w Poznaniu była pani Ewa Sadowska z Fundacji Pomocy Wzajemnej Barka. Pani Ewo, przy okazji Serdeczne gratulacje z okazji ostatniej nagrody przyznanej Fundacji Barka, nagrody Pro Publico Bono. To nagroda dla najlepszych inicjatyw obywatelskich, a tę nagrodę Fundacja Barka otrzymała właśnie za swoje projekty prowadzone w Irlandii i Wielkiej Brytanii. Bardzo dziękuję za udział w programie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.